Yeah, we are among the eight best teams again. <laughs> uh, what a surprise. Um, we surprised ourselves, we surprised everybody, but we are very proud of ourselves.
Ponownie jesteśmy w gronie ośmiu najlepszych drużyn świata. Co za niespodzianka. Zaskoczyliśmy nas samych i wszystkich dokoła, ale oczywiście jesteśmy bardzo dumni z tego, co osiągnęliśmy.
Um, and I think that it's a lot of credit to the work we are doing mentally to prepare this team for every new game going and we can win this because we have really not played game.
Krytykowano nas za to, jak dziewczyny były przygotowane mentalnie do kolejnych spotkań grupowych, bo nie ma co się oszukiwać, nie rozegraliśmy pięciu dobrych meczów. Tym bardziej za to, co pokazały w starciu z Węgierkami.
So in order for the girls to go in with dedication, concentration, to the tactic that we it's just amazing.
Poświęcenie, koncentrację, dyscyplinę taktyczną i trzymanie się planu, który ustaliliśmy. Drużynie należą się słowa uznania. To było naprawdę niesamowite.
We are just waiting for these uh,
Właśnie na takie dni i takie niespodzianki się czeka. Po to trenujemy i dla takich chwil żyjemy.
surprises. Uh, this is what we work for. This is what we live for, and we are right now just so proud.
Teraz czujemy olbrzymią dumę. W ćwierćfinale spotkamy się z Rosjankami i znów mało kto będzie na nas stawiał.
Um, you know, um, we will be underdogs no matter what, uh, and it looks like we will meet Russia, but uh, we will just take a new game and hope for the miracle.
Nasze rywalki mają zdecydowanie wyższe notowania, ale to nowy mecz i wierzymy w kolejny cud. Jednak w tym momencie rozpiera nas duma.
But, uh, right now we are just proud.